Cześć! Wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście w wielkiej potrzebie. Jesteście skazani na pomoc drugiej osoby, gdyż sami nie poradzicie sobie w danej sytuacji. Próbujecie na przykład złapać stopa na pustkowiu, aby dojechać do domu. Jak byście się czuli, gdyby osoba, która się dla was zatrzymała i zabrała was do auta, w połowie drogi oświadczyła wam nagle, po bardzo przyjemnej rozmowie, że za dalszą podróż musicie zapłacić, o czym w żaden sposób nie wspominała na początku. Czy czulibyście radość, czy raczej zażenowanie i rozczarowanie, że ktoś was tak potraktował? Podobnie w sytuacji, gdy wpadlibyście do jakiejś dziury i nie moglibyście się wydostać i nagle u góry pojawia się osoba, która oferuje wam pomocną dłoń. Jakie emocje byście przeżywali, gdyby w trakcie wyciągania w połowie drogi osoba po drugiej stronie nagle powiedziała, że resztę drogi musicie zapłacić? Czy byłaby ta euforia, czy raczej poczucie litości? Jak tak bardzo można upaść? Takie praktyki właśnie stosuje jedna osoba na YouTubie, która oferuje swoje usługi rozwiązywania zadań, ale tylko tych najprostszych. Za resztę trzeba oczywiście zapłacić. Lub przekazuje wam nieodpłatnie tylko połowę zadania. Do reszty nie macie dostępu. Ja szczerze w życiu nie wpadłbym na tak absurdalny pomysł, aby tak poniżyć się dla pieniędzy. I tu dochodzi jeszcze kwestia sumienia, które daje wam znać, że postępujemy nieetycznie. Dlatego też powstał ten kanał, na którym pomagam innym w rozwiązywaniu trudnych zadań z matematyki. Robię to też ze względu na to, że mam ogromny dług do spłacenia wobec innych osób, gdyż niejednokrotnie potrzebowałem sam pomocy. Proszę Was jednocześnie o subskrypcję, łapkę w górę, gdyż dla mnie to jest informacja zwrotna, że ten kanał się rozwija i rzeczywiście skorzystaliście z mojej pomocy. Zadanie 3.84, przykład E i F. Ok. 3, 84, E. Ok, no to mamy f od x to się równa kreska ułamkowa 4x kwadrat plus 4x plus 1 przez 4x kwadrat minus 1. Zaczynamy oczywiście od dziedziny, czyli zajmujemy się mianownikiem. Mianownik nie może być równy 0, więc mamy 4x kwadrat minus 1 nie może być równy 0. Przenosimy sobie jedynkę na drugą stronę, więc mamy 4x kwadrat nie może być równe 1.
Dzielimy sobie to obustronnie przez 4. No to mamy x kwadrat nie może być równe 1 czwarta. Jak sobie to spierwiastkujemy obustronnie, to mamy dwa rozwiązania. X1 nie może być równe 1 druga lub x2 nie może być równe minus 1 druga. Mamy. To jest nasza dziedzina, dziedzina funkcji. Możemy sobie to rozpisać, że dziedzina funkcji również w ten sposób x należy do rzeczywistych z wyłączeniem minus 1 drugiej oraz 1 drugiej. No to mamy. To teraz zajmiemy się, kiedy ta funkcja będzie mieć miejsce zerowe. No to miejsce zerowe rozpatrujemy sobie licznik w tym przypadku. No to sobie rozpatrzmy licznik. Więc mamy tutaj wzór skróconego mnożenia. Prawdopodobnie to jest taki wzór 2x plus 1. Pierwiastkujemy sobie pierwszy wyraz oraz ostatni. Do kwadratu sprawdźmy, czy to nam się zgadza. Przypominam, że to jest wzór tego typu, tak? A plus b do kwadratu to jest a kwadrat plus 2ab plus b kwadrat. No to mamy 4x kwadrat plus 2 razy 1, pierwszy wyraz i drugi wyraz to jest 4x, no i plus 1, tak? I to nam się zgadza. Ok. Czyli kiedy to będzie równe 0? Trzeba to przyrównać do 0. 2x plus 1 to się równa 0. Przenosimy jedynkę na drugą stronę, więc mamy 2x to się równa minus 1, dzielimy przez 2 i wychodzi nam, że x dla x równego minus 1 druga. Co wykluczone jest z dziedziny, tak jak widzicie, tak, przez dziedzinę. Więc jest brak rozwiązań. W tym przypadku mamy brak rozwiązań. No i sobie zróbmy przykład jeszcze C. Okay. Nie przykład C, tylko przykład F. Następny. Niech będzie przykład F. No to mamy f od x to się równa kreska ułamkowa. Ja to już od razu napiszę w kolejności. 16x kwadrat minus 8x plus 1 przez pierwiastek. Zawsze to już piszę w kolejności, mam taki nawyk, aby to zapisać w postaci tego typu, tak? Tak zwanego w postaci ogólnej funkcji kwadratowej.
Wam też proponuję wyrobić sobie taki nawyk, tak? Abyście, no tutaj to poprawię, żeby to było dobrze widoczne, czyli na końcu jest plus c. Wyróbcie sobie też taki nawyk, bo później przyda Wam się to w liczeniu delty oraz w zamienianiu takiej postaci na postać iloczynową. No dobrze, więc mamy 4x minus 1. Rozpatrujemy sobie tutaj mianownik, więc to, co jest w środku pod pierwiastkiem, nie może być równe 0. I musi być większe od 0, więc zapisujemy to w takiej postaci, tak? Jedynka na drugą stronę, więc mamy 4x jest większe od jedynki, dzielimy to przez 4, więc x musi być większe od 1/4. Ok, to jest nasza dziedzina funkcji. Możemy sobie ją tutaj wypisać. Czyli nasza dziedzina funkcji x należy, x ma być większe od 1/4, czyli mamy, i to bez 1/4, czyli przedział otwarty, 1/4 do plus nieskończoności. To jest nasza dziedzina funkcji. <clears throat> A teraz sobie policzmy nasze miejsce zerowe tutaj stąd, tak? No to tak. No to znowu tutaj posłużymy się wzorem współczynnego mnożenia, więc tutaj prawdopodobnie będzie 4x minus 1. Sprawdźmy sobie to. Zawsze sobie to sprawdzajcie. Więc mamy 16x kwadrat minus 2 razy pierwszy wyraz i razy drugi wyraz, czyli 8x i na końcu plus 1. No i to by nam się zgadzało. Więc z tego, kiedy otrzymamy, kiedy to będzie równe 0? No to sobie musimy to porównać do 0. Minus 1 to się równa 0. No, jak przerzucimy sobie jedynkę na drugą stronę, to mamy coś tego typu. Podzielimy sobie to teraz przez 4, więc mamy x to się równa 1/4. No i czy to nam leży w przedziale? Czasami warto sobie to narysować, tak? Narysujmy sobie linię. Zaznaczmy sobie nasze miejsce zerowe. Tutaj chyba było... Tak, nasze miejsce zerowe. No i naszą dziedzinę. No nasza dziedzina to jest taka. I to bez 1/4. Czyli tutaj 1/4 jest z tego wyłączona poprzez dziedzinę. Czyli mamy brak miejsc zerowych. Ponownie.